Witam, jesteśmy na bocznicy kolejowej, której widać jej fragment, ale nas interesuje to, co jest za bocznicą, czyli te zabudowania, które widzicie. Idziemy do nich. Na początku zajrzymy do jakiejś cieciówki. Tu jest chyba wejście. I widzę jakieś, jakieś worki. Czyżbym znalazł trupa? Nie, to jakieś butelki. Jakieś śmieci. Elementy drzwi. Pomieszczenie w środku. O, w sumie nic tu nie ma. Jakaś cieciówka tu musiała być, żeby był widok na... No właśnie, widok na bocznicę i na budynek, który będziemy zwiedzać. Także zapraszam stąd was wszystkich. No i wychodzimy stąd. Trupa nie znaleźliśmy. Udało nam się wyjść. Tam nic nie ma. Idziemy tędy. Przez gęstwinę. I jesteśmy w, w środku. No, również bardzo zrujnowany obiekt. No nic, wchodzimy. I... O proszę, jaka duża sala. Uuu, jaki pogłos. No. Dosyć duża sala. Na podłodze płyteczki w stylu lat dziewięćdziesiątych. Oczywiście graffiti. No i widać, że się paliło w tym obiekcie, ponieważ widać ślady spalenizny i popiołu. Albo jakieś ognisko tu ktoś palił. Ale wchodzimy do pierwszego pomieszczenia, po tym dużym. I co tu mamy? Co to jest? Jakieś, nie wiem co to. Pomieszczenie puste. Okno. Nie wiem, co to było.
O, tu mamy te pomieszczenie. Tak jakby można było tutaj kupić bilet. Takie okienko na podłodze. Ładnie wymyte przez wodę płytki. Ładne te płyteczki. Podobają mi się. Ale też taki mają klimat. Pomieszczenie puste z okienkiem i z kratką wentylacyjną. Przechodzimy dalej. Dalej, co my tu mamy? Dalej mamy duży korytarz. Długi korytarz z zawaliskiem po środku. Kolejne pomieszczenie i tu chyba były toalety, ponieważ widać spływ. Chociaż nie wiem, czy tu były toalety. Może prysznice. Widać tak jakby jakieś elementy konstrukcyjne, które oddzielają od siebie pomieszczenie, podłogę, bądź służyły do tego. O, jeszcze nam się zachowały. Eee, czy nam się zachowała jedna cała luksfera? I chyba znalazłem jedyną zachowaną luksferę. Reszta niestety jest potłuczona, zniszczona, no bo po co? Po co ma być dobra, jak można zniszczyć, prawda? Rurki też, po co? Jak można wykorzystać je, ukraść? Jakaś rura. I widać niebo. I tu widać odpływ. Zajrzymy do środka. Nie widać niestety. Dalej. Po prawej przedsionek, którym wchodziliśmy. Pusty, pomazany. O, tak będzie lepiej widać. Kolejne pomieszczenie. No nic nie ma kompletnie w tych pomieszczeniach. Tak chodzę, sobie chodzę i patrzę. A nuż widelec. Ale ani noża, ani widelca. O, to są te luksfery.
I dosłownie las. Tutaj w tle za krzakami widać elementy torowiska. Kompletnie zarośnięte tory, widać, że co najmniej dwadzieścia lat tu nikt nie przejeżdżał. O, trochę rynny. No i wszystko z tego, z tego pomieszczenia. Idziemy do kolejnych pomieszczeń, ale musimy się przedrzeć przez te gruzowisko. No i przeszedłem. I co my tu mamy? Od lewej puste pomieszczenie, elementy parasola. Jakby ktoś, ktoś chciał wiedzieć, jak jest zbudowany parasol. Trochę drutu, sprężyna i tyle. Totalnie zdezelowane podłoże. Są jakieś elementy czegoś, ale jakiś element, nie wiem, stycznika czy czego? Chyba tak. Tu drugi. Tak, to są jakieś styczniki, bo tu na sprężynach to wchodziło chyba jakoś w to. W środku była cewka z rdzeniem i to tak działało. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Tu byliśmy. Tu nie byliśmy. Trzeba patrzeć pod nogi, bo tu jest dosyć ciemno. Nie wiadomo, na co można stanąć. Kolejne niewielkie pomieszczenie. Jakaś dokumentacja. Jakaś tabela. I małe okienko, które nam daje niewiele światła. Jest ciemno w tym pomieszczeniu. Szukam tu jakichś artefaktów z epoki, ale tu są raczej śmieci z epoki, które nie należy zaliczać raczej do artefaktów. I ostatnie pomieszczenie. Oczywiście wielki bałagan i pełno gruzu. Dętka, jakby komuś kółko strzeliło, to jeśli jest cała, może się przydać. Masakra. Skąd tu tyle tych śmieci? Dokumentacje.
Mam wrażenie, że ktoś mnie obserwuje, a tu jest wielkie graffiti oko. Oka. Może tak będzie lepiej widać. O. No i jeszcze tu sobie przejdziemy. Jakiś element drewniany się zachował na ścianie, nadpalony. Pewnie do jakichś wieszaków. Widać, że w tym pomieszczeniu się paliło. No i sterta gruzu, nic więcej. Sterta gruzu, śmieci. No i dobra, wracamy. Stamtąd, skąd weszliśmy. Wchodzimy do drugiego obiektu. I już od samego wejścia wita nas właściciel. Winniczek. Cześć, winniczku. Ale ktoś miał pomysł. Pierwsze pomieszczenie. Chyba były toalety, tak, to były toalety. Bo tu widać części składowe muszli. I rura. Oprawa oświetleniowa. Odpływ. Deska. I widok z łazienki. A tam jakaś studzienka. Nie będziemy tam włazić. Komin. Dobra, idziemy dalej. Kolejne pomieszczenie. Mieszanina Luxfer i cegieł. Jakaś pucha. Po czym ta pucha? Po szpraju. Cholera, ile tego tu jest.
Mamy tu jakieś dokumenty? Chyba nic ciekawego. Naprzeciwko pomieszczenie. O wiele jaśniejsze, co mamy na podłodze? Oprawę oświetleniową. Widok na przemysł. Jak ładnie farba się zwija pod wpływem upływu czasu. Włącznik światła. Jeszcze jakieś artefakty tutaj da się znaleźć, aczkolwiek niewiele. Korytarz. Fragment oparcia do krzesła. Tak, jeszcze mamy oparcie do krzesła. O, i co to tutaj mamy? Co to jest? To jest... A, to są na te, na szklanki takie uchwyty. Nie wiem, czy pamiętacie. Tu się wkładało gorącą szklankę z herbatą i się trzymało i piło. Teraz takich rzeczy już nie ma. Kolejne pomieszczenie. W kolejnym pomieszczeniu co my tu mamy? No, śmietnik, jakaś puszka, jakieś coś do czegoś, od czegoś, chyba nie wiem, od odkurzacza? Chyba tak, chyba to jest część od odkurzacza. Tutaj mamy trochę zarośnięty widok. Proszek do prania. A nie, to nie jest proszek do prania, to jest hmm, karnister po... Po czym to może być karnister? Po jakimś oleju? Po oleju, bo śmierdzi olejem. Skrzynka elektryczna na ścianę bądź na silnik. Co tutaj jest? Jakaś końcówka ssąca, tak jakby do odkurzacza. I pełny pasztet podlaski z drobiu. Albo zamknięta puszka, nie wiem, nie będę sprawdzał. Talerz. Talerz ze spółdzielni, ze służby zdrowia. Pod stopami strzela szkło. No i dużo tutaj jest takich resztek. Nie będę wszystkiego pokazywał, bo szkoda czasu. A jeszcze mamy trochę do zwiedzenia.
Kolejne pomieszczenie i w pomieszczeniu mamy jakąś gazetę. Co to za gazeta? Żyjemy w świetle nowych idei. Mapa zasięgu sieci Idea. O. Podejrzewam, że ta gazeta ma już z piętnaście dwadzieścia lat. Nie, nie widzę tu daty. Chociaż... A, stan na pierwszy marzec dwutysięcznego roku. Także w dwutysięcznym roku był taki zasięg w Polsce sieci Idea. Co mamy dalej? Jakieś coś od czegoś. A, od telewizora. Jakiegoś starego. Tu również mamy tranzystor. O, jaki duży radiator. Ciekawe, co to za tranzystor? Co to jest za tranzystor? A S Z dziesięć szesnaście. Videoton Tune. Od jakiego to urządzenia? Nie mam pojęcia. Tu jakiś pilot Sony T V. I tu jakaś dziura. Co w dziurze? A to dowiecie się za chwilę. Bo ja już co prawda tam nie byłem, ale widziałem to. Puszka, bardzo ładna puszka. To jest puszka? Nie. Co to jest? Takie błyszczące? Nie wiem. Jakieś opakowanie. Syp z komina. I tutaj mamy wyjście do kolejnego pomieszczenia. I jesteśmy na górze. Tu jest zejście w dół. No i chyba mamy kotłownię. Coś mi ta ostrość nie chce łapać. A ewidentnie kotłownia, bo widać fragmenty kotła. Tu jakieś okienko. Co mamy w tym okienku? A, tu jest po prostu wejście do tej kotłowni po schodach.
Dookoła las. Naprzeciwko. O, tak jakby jakaś nowsza wylewka. Starszy gumolit. Kalendarz z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Listopad i widok C P N-u. Tak kiedyś wyglądały stacje paliw. I jakieś dokumenty. Jakieś dokumentacje techniczne. Oczywiście pełno tego. Tutaj jest dane osobowe, to nie będę pokazywał. Ale poza kadrem przeczytam, że to jest... Jeszcze jakbym się mógł doczytać, co to jest. Ale dobra. Tutaj byliśmy. Jeszcze mamy trochę pomieszczeń. <clears throat> W zasadzie wszystkie pomieszczenia są takie same. Tutaj w nich nic nie ma szczególnego. Trochę obejdziemy to szybciej. Widać fragment starego telewizora. Kolejne dokumenty. O panie. Co my tu mamy? Do góry nogami. Proszę bardzo, taka dokumentacja. I to leży. I gnije. No nic. Tak niestety musi być. Jeśli się nikt tym nie interesuje. Kolejne pomieszczenie. I kolejne. Tu na podłodze jeszcze się zachowały płyty z tworzywa, kiedyś bardzo popularne. W niektórych budynkach jeszcze można je spotkać. Element garderoby i sznur. O, ale się chyba nikt na nim nie wieszał, bo nawet nie ma na czym. Oj, kratkę mamy. Wysokie dosyć pomieszczenia. Lecimy dalej. Ostatnie pomieszczenia. Totalnie opustoszałe, zniszczone. Tutaj oprawa oświetleniowa. Kiedyś to było tu, a jest tu.
I noclegownia jakiegoś trola. I ptasie gniazdko. Ostatnie pomieszczenia. Również nic szczególnego. Jakiś dokument. Co my tu mamy? Załącznik do karty drogowej numer siedem. I jakieś obliczenia.